Libre Berry Crush. Byłam ultra ciekawa tego zapachu, tym bardziej, że on jest dosyć tani. Ja wysłała mi wiadomość prywatną, w której napisała: Marta, nie testuj tego zapachu, bo jest naprawdę kiepski do potęgi entej. Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd nowości, które wyszły na przełomie 2025-2026. To jest pierwszy film w tym roku i powiem Wam, że w tym roku postanowiłam nie narzucać na siebie żadnej presji testowania wszystkich nowości, które wychodzą. Jeżeli coś uznam, że mnie interesuje, że chciałabym poznać dla własnej wiedzy, a przy okazji nagrać i Wam o tym poopowiadać, to to zrobię, ale bez presji, bez narzucania sobie, że raz w miesiącu taki film musi być i tak dalej, dlatego że chciałabym przeżywać w tym roku pewne doznania perfumowe, poznawać i przeżywać to, co poznaję, a nie robić to tak bardzo, bardzo mechanicznie. Poza tym odbiera mi to sporą ilość też czasu na poznawanie totalnie nowych marek, które mam gdzieś tam na swojej liście do poznania. I kolejna rzecz, zabiera mi to czas do używania moich perfum. A styczeń był wspaniałym miesiącem, w którym używałam swoich perfum, nadużywałam niektórych być może. Przydługi wstęp, tak wiem, ja Was serdecznie zapraszam na te nowości. Na początku wyszłam z założenia, że będę kupowała tylko próbki, odlewki gdzieś na grupach i po prostu testowała i Wam o nich opowiadała. Ale trafiły się też flakony. Powiem Wam też o jednym zapachu, o którym już na pewno wszędzie słyszeliście i też u mnie na shortsach na samym początku tego roku. Ale to może powiem Wam na samym końcu, bo myślę, że o tym zapachu już wszystko wiecie. Na wstępie chciałabym się z Wami podzielić moimi wrażeniami odnośnie testów Libre Berry Crush. Byłam ultra ciekawa tego zapachu, tym bardziej, że on jest dosyć tani, jak na nowość, która wyszła. Dosyć. Jest tani w mojej nomenklaturze taniości. To jest pierwsza rzecz. Druga, myślałam nawet nad tym Vanilla Couture, które tak bardzo zachwalacie i mówicie, że są niezwykle piękne, ale one są naprawdę, naprawdę drogie. I wybaczcie mnie, ale biorąc pod uwagę, ile tego mam, to tak sobie skalkulowałam, że za prawie 700 zł to spokojnie kupię jakiś fajny zapach niszowy.
Do której mnie już bardziej ciągnie i to powielokroć Wam mówiłam. Oczywiście czasami wychodzą te perełki i dlatego też testuję w mainstreamie. Ale dobra, nie przedłużam. Zacznijmy może właśnie od tego Libre Berry Crush. Jeżeli chodzi o Libre Berry Crush, to jak sama nazwa mówi, jest to zapach, miał to być Libre malinowy po prostu. Malina tutaj jak najbardziej jest, a cała reszta nut tak naprawdę została z Libra. I teraz ja Wam powiem, że okej, na początku tę malinę czuć. Ona faktycznie jest we wstępie, więc też to nie jest dziwne, że przy pierwszym psiknięciu czujemy tę malinę. Za wszelkie hałasy Was przepraszam, ale naprawdę nie miałabym kiedy już nagrać, albo teraz, albo nigdy, a tam ciągle coś robią mi za ścianą. Prawdopodobnie odgłosy możecie słyszeć. Liczę na to, że ten mikrofon będzie ściągał tylko mój głos, a tamta cała reszta gdzieś tam w tle zniknie. Przejdźmy do tego zapachu. Tak jak mówię, ta malina na początku być może taka właśnie słodka, owocowa, nas uderza, ale kiedy się zapach ułoży, jest po prostu librem i nie czuć absolutnie już tej malinowości. Ona może troszkę przełamuje tę słodycz, może on jest taki mniej odurzający i taki mocny i taki ciężki. Może faktycznie troszeczkę dodaje lekkości temu zapachowi, ale maliny jako maliny ja już później nie wyczuwam. Wyczuwam librowską woń, z tym, że muszę powiedzieć, że parametry słabsze, on na początku bardzo silnie projektuje, ale po 3 godzinach, oprócz tego, że tej projekcji już nie ma, już tak zaczynam dosyć mocno wygasać też na skórze, a po 5 to absolutnie nie ma śladu po tym zapachu. Także on nie ma też takiej trwałości, przynajmniej na mnie, jak ma podstawowy. Ja mam akurat wersję Intense, ale podstawowy też jest na mnie tak turbotrwały. Także cieszę się, że nie kupiłam. Był w planach, ja miałam już to w koszyku, ale stwierdziłam: Marta, kup próbkę, przestań, nie kupuj tego, a warto zatrzymać te pieniądze, żeby kupić coś innego. Swoją drogą kupiłam Valentino Born in Roma Purple Melancholic, ten taki fioletowy. Dzisiaj napisałam, że mi anulowano te zamówienie, nie wiem, czy to się da. Najwyżej odeślę po prostu, może, jak się da. A jak nie, no to zatrzymam. Ale to głównie z tego tytułu, słuchajcie, że to w ogóle nie ma kontaktu z tym sklepem. W ogóle to jeszcze nie zostało wysłane i ja naprawdę nie chcę już na ten zapach czekać, a poza tym odpowiednio moje siostry perfumowe mi ten zapach obrzydziły. To znaczy może nie to, że obrzydziły, ale tak Po opisie tego, co one wywąchały w perfumerii, nie jestem zachęcona, żeby ten zapach szczególnie posiadać, ale zawsze z myślą o Was chciałabym, żebyście mogły sobie kupić próbkę, wypróbować i wiedzieć, tak, czy warto, czy nie, więc głównie takie rzeczy to też kupuję z myślą o Was. Druga sprawa jest też taka, że wiem, że część z Was jest bardzo ciekawa, bo pisałyście mi to w komentarzach, najnowszego Idola Peach Roses. I śpieszę Wam z informacją, że nie przetestuję tego zapachu, ale miałam w zamiarze. Nie przetestuję dlatego, że Dorotka, czyli właśnie moja, nasza w sumie Wicka, wysłała mi wiadomość prywatną, w której napisała: Marta, nie testuj tego zapachu, bo jest naprawdę kiepski do potęgi entej. Jest bardzo syntetyczny, taki sztuczny w odbiorze, w ogóle taki jałowy, nijaki, płaski, nic ciekawego, w ogóle nie przyciąga ten zapach. Więc stwierdziłam, że co mam, jeżeli są już takie odczucia, a jeszcze na stronie, nie pamiętam jakiej, gdzie recenzję perfum możecie sobie poczytać czasami, to tam został zrecenzowany ten zapach dokładnie tak samo, jak Dorotka mi napisała. Czyli odczucie profesjonalnego wąchacza, bo powiedzmy, że ludzie, którzy opisują, robią recenzję zapachów, to jakoś się na tym znają. Chociaż z drugiej strony to też jest ich subiektywne zdanie i odbiór. Wiadomo, znajdzie się ktoś, komu się ten zapach pewnie spodoba. Ale skoro Dorotka uwielbia Idola i właśnie mi napisała, że słuchaj, kupiłam próbkę, przetestowałam, nie testuj tego, bo naprawdę to nie jest w ogóle warte testów, no to zaufałam i stwierdziłam, że faktycznie przecież ja nie muszę wszystkiego testować, ale taki feedback i takie info Wam daję, że dlatego o tym zapachu tu nie gadam, że po prostu został już przetestowany i ja już sobie odpuszczam. Kolejny zapach, o którym chciałabym Wam powiedzieć, to było coś, o czym ja byłam pewna, że go kupię, gdyby nie to, że on kosztuje ponad 700 zł i wiem, że on pewnie stanieje za jakiś czas, a chodzi o Guerlain Aqua Allegoria Absolus Tabac Sahara. Ja byłam tak turbo, słuchajcie, ciekawa tego zapachu, że kupiłam od razu większą odlewkę 5 ml i oczywiście ona też jest na sklepie, więc kto pierwszy, ten lepszy zapach już dziś może wypróbować, bo linki macie do tego zapachu. Jak są większe odlewki, to możecie mieć pewność, że ja się z Wami podzielę tymi odlewkami. Chciałam Wam powiedzieć, że to jest zapach cudowny. To jest naprawdę zapach cudowny. Ja tylko cały czas kminię, czy Ja go potrzebuję mieć głównie dlatego, że ja właśnie mam takie suche zapachy, bo to jest zapach suchy, ale co jest turbo zadziwiające, to on generalnie jest opisywany jako zapach słodki na fragrantice, z czym ja kompletnie nie mogę się zgodzić, bo dla mnie to nie jest zapach w ogóle słodki. Ale nuty też wskazują na to, jakoby miał on być słodki. Jest tu malina, cytrusy, w sercu są czerwone jagody, olej różany, tytoń, a w bazie jest wanilia, nuty drzewne, bursztyn i ambra. Ja Wam powiem tak, że ten zapach pozostaje w pamięci, jest zapachem turbo komfortowym, jak na zapach tytoniowy, bo jest to zapach tytoniowy i tu czuć wręcz ten suchy liść, ususzony tytoń, który się wkłada, nie wiem, czy do cygara, czy do papierosa, czy do tabaki, czy tam do czego, do tabaki chyba się suchego nie wkłada, zresztą nie wiem, nie znam się, ale wiecie, o co mi chodzi. I czujemy tu taki właśnie idealny nazwa odzwierciedla to, co czujemy, bo tabak Sahara, tak, czujemy jakby jakiś piach, jakąś suchość pustyni. To jest, ja ostatnio w ogóle uwielbiam się i kocham się w zapachach suchych. One do mnie mega przemawiają i są przede wszystkim dla mnie bardzo, bardzo komfortujące. I ten zapach też taki jest. To jest zapach trochę takich przeciwieństw też, dlatego że mam wrażenie, że ten tytoń, taki suchy liść tytoniu gra i tańczy z tym piaskiem, który dosłownie gdzieś tam jesteście w stanie wyczuć. Dlaczego on jest nazywany słodkim? Może dlatego, że troszeczkę gdzieś pomiędzy tymi warstwami zapachu faktycznie odrobinę tej wanilii gdzieś się wyczuwa. Może być też tak, że mój nos bardziej się skupia na tym tytoniu, a ktoś inny bardziej będzie wyczuwał wanilię, wręcz na skórze mu się to bardziej wybije. W każdym razie ten zapach jest fenomenalny. Jeżeli nie przestanę o nim myśleć, to myślę, że spokojnie poczekam, aż stanieje i po prostu go kupię. O kolejnym zapachu, o którym chciałabym Wam opowiedzieć, to jest zdecydowanie ta linia, którą ja po prostu lubię. I do tej pory w tej linii wychodziły coraz to intensywniejsze wersje. A teraz powstała moim zdaniem kompletnie inna, a chodzi o Hugo Boss i Alive Sparkling Lavender. I teraz tak, to jest moim zdaniem wersja kompletnie odbiegająca od Alive'a, jakiejkolwiek z tych wersji mocniejszych czy podstawowych.
Ale to jest zapach, który tak turbo mi przypomina, no dokładnie, bardzo silnie przypomina mi delikatną mydlaność Idola połączoną z Born in Roma od Valentino. Ta słodycz jest taka bardzo Born in Roma. To jest bardzo ładny zapach. Początek jest tragiczny, bo jest bardzo syntetyczny. On się rozpoczyna bardzo plastikowo wręcz. Ale kiedy się już ułoży, to jest naprawdę ładny zapach. Ten zapach się spodoba publice perfumowej. Ten zapach zdobędzie klientów. To się wpisuje w gusta wielu. Jest po prostu słodziakiem i nie ma co tutaj ukrywać. Ja nie do końca wyczuwam tu tę lawendę. Też dziwna sprawa, ale na Fragrantice nie znalazłam tego zapachu. No a jest to nowość. Po prostu ostatnio Fragrantica chyba nie nadąża za nowościami, które wychodzą. I to zauważyłam, bo też pewną nowość kupiłam i też jeszcze jedna Fragrantice nie ma, nawet nie było info w tych, wiecie, takich nowościach, które oni tam opisują. W każdym razie to jest zapach dla wszystkich, którzy lubią właśnie coś z tego Idola, tę różę taką delikatnie mydlaną oraz słodycz z Born in Roma. Moim zdaniem wpisze się w gusta. No raczej nie moje. Kolejny zapach to jest Tom Ford Figue Erotique. Czy ktoś nie jest ciekawy tego zapachu? Otóż lecę Wam opowiedzieć parę słów o nowej kreacji Tomka. Otóż tak, znowu nie rozumiem się z opisami Fragrantiki. Na samym początku opisuję ten zapach jako słodki. Moim zdaniem to jest bardzo mylące i bardzo źle naprowadzające. I teraz Wam powiem, bo zapytałam sporo osób na grupie, co myślą o tym zapachu. I wszystkie są ze mną zgodne. Póki co wszyscy odbieramy ten zapach dosyć jednostajnie, czyli bardzo podobnie. Raczej nie wyczuwamy tam innych niuansów niż Fragrantica o tym pisze. Ponoć w głowie jest liść figi, bergamotka, mandarynka, różowy pieprz i od tego zacznę, ponieważ uderza Was dosłownie zielony liść figi zaparzony z cytryną. I czy to bergamotka, czy to mandarynka, powiedzmy z jakimś cytrusem. Uderza Was to bardzo mocno i bardzo długo to trwa. Ten początek, no spokojnie 2 godziny się wyczuwa. W sercu niby mamy już owoc figę, ylang ylang i sól, a w bazie mamy lukrecję, wetywerię, brązowy cukier i paczulę.
I teraz tak, nie wiem, co poeta ma na myśli, mówiąc słodki, głównie dlatego, że zostaje z nami paczula i figa i nadal bardziej ta figa, liść tej figi niż ten owoc. Natomiast muszę przyznać, że jest niuans ylang ylang, który jakby troszeczkę tę kompozycję przełamuje i powiem Wam, że przez te 2 godziny modlicie się, żeby coś takiego właśnie przełamującego doszło do głosu, bo inaczej kompozycja jest zbyt zielona i zbyt mdła. Jest tu też jakaś być może słodycz pochodząca z tego brązowego cukru. Wiecie, to jest już trochę sugestia, ale ogólnie wydaje się zapach bardzo suchy, zielony, absolutnie niesłodki, wręcz momentami drzewny. Nie do końca jakieś aspekty solne w ogóle tutaj wyczuwam, ale muszę powiedzieć, że ten ylang ylang i brązowy cukier dochodzą do głosu. Wszystko siedzi na paczuli i ta paczula jest bardziej ziemista, ją też czuć. I teraz powiem Wam, co ja myślę o tym zapachu. On jest dla mnie bardzo ciekawy. Jest zbyt drogi, ale jest bardzo ciekawy. Dlatego, że tak, po pierwsze wpisuje się ostatnio w to, co ja lubię, a troszeczkę od tych takich mocnych słodkości odchodzę, ale też nie całkiem, bo zaraz Wam powiem o słodkościach, które uwielbiam i pokochałam, więc to nie jest tak, że ja jestem anty. Ja nadal lubię słodkie zapachy, ale po prostu zauważyłam, że takie suchsze, takie bardziej też stonowane, nieprojektujące, cichsze zapachy bardzo do mnie trafiają. Super się w nich czuję, są dla mnie turbonoszalne i ten zapach taki jest. Jest turbonoszalnym zapachem, jest bardzo, bardzo moim zdaniem fajnie zrobiony. Bardzo się cieszę, że ten liść figi troszkę odchodzi w niepamięć, że jak ten zapach się ułoży, to jest właśnie taki na pograniczu. Ja nie powiem o nim, że jest słodki. Wszystkie osoby, które zapytałam, też uważają, że okej, może jest to jakiś rodzaj słodyczy w jakiś tam sposób podany, natomiast nadal zapach nie ma wydźwięku słodkiego, tylko dosyć suchy. Świetna propozycja. No znowu Tomkowi wyszło. Kolejna propozycja, która wyszła w 2026, no to Lancome nas nie opuszcza, że tak powiem, ze swoją linią Trésor. Rok w rok jest jakiś nowy wypust tej linii i ja rok w rok tak naprawdę kupuję ten nowy wypust ich linii, bo ta linia właśnie Trésor bardzo do mnie przemawia. Bardzo ją lubię, uważam, że ona jest po prostu zrobiona parametrowo genialnie i I dlatego, a oprócz tego świetnie do mnie przemawia ta czekoladowość w tym zapachu, która jest tak fajnie zawsze ujęta i pokazana. Pumba! Dla mnie oczywiście, bo jest pokazana na słodko i na bardzo czekoladowo. Nie jest to zapach suchy, jest to zapach słodki, raczej otulający. I muszę Wam powiedzieć o najnowszym wypuście. Tak, kupiłam, więc spokojnie go sobie wypróbujecie. Zapraszam Was do sklepu. Kupiłam La Nuit Trésor Rouge Drama. Nie wiem, z czego wynika nazwa drama, ale wiem, z czego wynika róż, chociaż nie zgadzam się z tym, co jest napisane na Fragrantice, jeżeli chodzi o nuty. Być może te nuty takie są, tylko ja je wyczuwam inaczej. I teraz tak. W głowie jest ponoć truskawka, skórka cytryny i bergamotka. I oni to opisują, że zapach jest cytrusowy. Nie jest w ogóle cytrusowy moim zdaniem, nie mogę się z tym zgodzić. W sercu jest czerwona róża, róża damasceńska, fiołek, ylang ylang, a w bazie jest aksamitne nuty drzewne, paczula i wanilia. To jest zapach bardzo romantyczny. To jest zapach, który ja odbieram jako wiśnie w czekoladzie, tylko bez likieru. Ja silnie czuję wiśnię, nie truskawkę. Truskawka jest jednak specyficzna, bardzo łatwo jest ją odróżnić. I bardzo ciekawa rzecz jest taka, że na sobie nie czuję, żeby to był owoc truskawki. Bardziej czuję wiśnię w czekoladzie z przepiękną różą, cudowną różą, która jest taka soczysta, mięsista i bardzo, bardzo czerwona. Ale w korku czuję truskawkę. Dlatego sprawdźcie na sobie, jaki będzie odbiór. Generalnie nie ma to wielkiego wpływu na cały odbiór zapachu. Nie wiem, słuchajcie, jak oni to robią, ale ja za każdym razem, bo ja miałam na styczeń wyciągnięty też Trésor właśnie i użyłam go kilka razy i nie wiem, jak oni to robią, że zwykły waniliowy zapach, niby zwykły teoretycznie, podają w taki sposób, że nosi się to dosyć wykwintnie. Tak samo jest z tym. Jest w nim coś uroczego, jest w nim coś właśnie odrobinę wykwintnego, turbokobiecego. Jest on z jednej strony do takiej cudnej kreacji, ale z drugiej strony nadaje się też do sweterka. Nie wiem, uwielbiam, bardzo się cieszę, że kupiłam, tak samo jak poprzednią wersję. Nie wiem, zużyłam wersję La Nuit Trésor, po prostu EDP podstawową. Przepiękny czekoladowy zapach, tęsknię czasami za nimi. Staram się w tym wszystkim jakoś być <laughs> odrobinę racjonalna, czyli troszeczkę siebie, wiecie, trochę siebie ograniczać, bo ja mogę wrócić do wszystkich zapachów mainstreamowych, które tam kiedyś kochałam, lubiłam i tak dalej, po prostu żeby mieć, bo jestem sentymentalną osobą, to nie da się ukryć, jestem emocjonalna, jestem sentymentalna, ale staram siebie hamować, że jesteś w punkcie dopiero poznawania tego świata, jesteś na początku swojej drogi. Nie zarzucaj się perfumami, których i tak nie będziesz miała kiedy użyć, bo taka jest prawda. I ja uwielbiam niszę, ale mainstream nadal jest w moim sercu, bo to z mainstreamem mam większość tych, wiecie, wspomnień i tak dalej. Linia Tresor do mnie przemawia, to jest jedna z nielicznych linii, którą zawsze kupuję, więc coś w tym musi być. Czy Wam polecam? Polecam Wam przetestować, ale jeżeli lubicie wszystkie La Nuit Tresor, to moim zdaniem z tym też się pokochacie, bo tu nie ma czego nie kochać. No i teraz powiem Wam już o zapachu, o którym Wam mówiłam. Szybciutką recenzję robiłam i mówiłam, że kupię flakon i dam na sklep, także na sklepie już od dawna możecie kupować. Skradł moje serce. Od razu Wam powiem, że Alien Pulp od Muglera skradł moje serce. Popsikałam sobie tu. Ja mam ogólnie czasami problem z maliną. Niewiele malin w zapachach mogę stolerować, to jeszcze oczywiście w zależności jak jest ubrana ta malina. Ale jeżeli nazywamy zapach stricte malinowym, musimy nazwać ten zapach stricte malinowym, to muszę powiedzieć, że Mugler jest mistrzem. Wykorzystał malinę z Angel Nowej, nie kombinował z tą maliną, nie kminił, żeby stworzyć nowy syntetyk, tylko, chociaż to nie Mugler kminił, żebyście mnie źle nie zrozumieli, marka nie kminiła, L'Oreal, bo wszyscy wiemy, że to jest właściciel, ale marka Mugler nie kombinowała z syntetykiem. Mają stworzony i ten, który jest w Angel Nowej, został tu użyty. Troszkę rozwodniony, prawdopodobnie za sprawą jaśminu, bo jednak w Angel Nowej budowa zapachu jest inna i ta malina jest bardziej pudrowa i taka wyniosła, bardzo słodka. Tu jest mniej może tej słodyczy przez to, że jest taka słodycz jaśminowa. Tu dalej jest ten jaśmin, który jest w podstawowej wersji. Nie ma tu moim zdaniem żadnej tuberozy. To jest stricte jaśminowo-malinowy zapach. Ja w ogóle wejdę sobie i zobaczę, czy tu jest tuberoza, bo powiem Wam szczerze, że ja już tak dawno go testowałam, nosiłam go wiele razy i jakoś nigdy nie pomyślałam o tym, żeby sprawdzić nuty, głównie dlatego, <laughs> Głównie dlatego, że po prostu tak mi się spodobał ten zapach, że stwierdziłam, że przecież w sumie co to za różnica. I tak, na pierwszym miejscu jest opisywany jako owocowy i nie ma tu tuberozy. I ja też tu absolutnie żadnej tuberozy nie wyczuwam. Tu jest piękny alienowski jaśmin połączony z maliną. Myślę, że w ogóle osoby, które są Team Alien, mogą być zdziwione tym zapachem, bo właśnie on wyrwał się troszeczkę z tej określonej takiej sztampy alienowskiej, jakby przełamał pewną konwencję, mam takie wrażenie. Jest taki trochę w takim rozkroku <laughs> między Angel Novą a Alienem, co mi się osobiście bardzo podoba. Ja bardzo polubiłam ten zapach, a jeżeli Wy go poznaliście, to koniecznie dajcie znać, co Wy myślicie. Bardzo mnie Wasze zdanie interesuje, bo jest to ogólnie marka, która, mogę powiedzieć, jest moją ulubioną. No dobra, kochani, to by było na tyle. Kolejne nowości nie wiem kiedy, jak sobie potestuję, jak pomyślę, co chcę potestować. Na pewno My Way najnowszy kupiłam próbkę, no i chyba coś jeszcze, ale już nie pamiętam co, bo tego jest trochę. Koniec roku i początek tego roku obfitują w tyle nowości, że powiem Wam szczerze, tak jak Wam mówię, Fragrantica nie nadąża, także coś w tym musi być. Zapraszam Was na kolejne moje filmy. Żegnam się z Wami. Pa, pa!